Siema, jestem Adi Youtube i dzisiaj otwieram Megaboxa za 55. poziom karnetu zadymiarskiego. I ogólnie takie info dla was, że ja ogólnie od początku karnetu zbieram sobie gemy i jak będzie następny karnet, czyli nie ten, tylko jeszcze inny, ten za 24 dni i 22 godziny, to wtedy sobie już będę miał gemy. Jeszcze trochę uzbieram i będę miał gemy na ten karnet, ale patrzcie, tutaj też są takie fajne skinki. No ale na razie ich nie kupuję, bo no, chcę sobie na karnet. No to otwieramy. Niestety nic. Ale chyba możemy za to ulepszyć Sandy.
Calm down, everyone.
O.
Calm down, everyone.
Ta.